Wiecie, że filmik robię, nie? <laughs> Wideo message dla Ewy? Co chce, co, co chcesz Ewie powiedzieć, Stasiu, w tej sytuacji twojej?
Ewciu, pozdrowienia z nadmorza.
Buźka, buźka.
Aga, co chcesz mamie powiedzieć w tej sytuacji, w której się znalazłaś?
Jest bardzo dziwne, idziemy na
A Madzia, Madzia, co chciałaś powiedzieć?
Ewciu, kochamy cię bardzo, jesteśmy tu dla ciebie.
Dla ciebie?
Kuba!
Ja myślałem, że przyjechałem, bo wy chcieliście tu przyjechać.
Kochamy cię. Kubuś, co chcesz babci powiedzieć?
Kuba, co chcesz babci powiedzieć? <laughs> Nie sześć, tylko siedem.
To nie Halloween.
Powiedz siedem.
Cześć.
Spełnij mokro morza!
Nie, jak już sześć, Kuba. Jak już sześć, to sześćset sześćdziesiąt sześć. <laughs> Okej.
Teraz raz.
Ktoś może jakoś tak, żeby...
Ewciu, kochamy cię! Kochamy cię!
Eee, siema, siema! Ewa, jak jest fajnie, to nawet nie wiesz, nie? No, pomachajcie.
A piździ jak na dworcu kieleckim.
Matko, to jest koszmar.
Ja chyba nie byłem.
A, całusy dla babci.
<laughs> A na razie, pomachamy, machamy, machamy ładnie. Uuu!